Cześć moi drodzy, tu Burzowy Szczurek i dzisiaj pokażę Wam trzy przydatne rzeczy. Poradnik jest opóźniony o jeden dzień, no ale się po prostu nie wyrobiłem, nie dałem rady. Postaram się generalnie poradniki wrzucać albo w niedzielę, albo w poniedziałek. Więc no nie mówię, że w niedzielę, bo w poniedziałek albo w niedzielę, nie wiem, jak będzie wychodziło, tak będzie. A te trzy rzeczy, które Wam pokażę, to jak zrobić kopię zapasową świata, jak go z niej przywrócić, jak zainstalować datapack, jak zainstalować resource pack. Resource pack, czyli paczkę zasobów, i datapack, czyli paczkę danych. No dobrze, zajmijmy się najpierw kopią zapasową. Przechodzimy sobie tryb jednoosobowy, wybieramy sobie świat, ja tutaj mam taki jeden swój. I teraz tak, utwórz kopię zapasową, jak tu klikniemy, to nam się utworzy kopia zapasowa. Tutaj nam się w prawym rogu zaraz wyświetli, się Minecraft mi troszkę przyciął. Właśnie, że zrobiło kopię zapasową. Momencik, momencik, dajmy Minecraftowi. O! I mamy tutaj takie okienko, wykonano kopię zapasową. Więc kopię zapasową się robi bardzo prosto. A teraz pokażę Wam, jak świat z niej przywrócić. Dajemy jeszcze raz, tutaj wchodzimy. I teraz tak, otwórz folder świata, klikamy. I klikamy otwórz folder kopii zapasowych. Tutaj wy jeszcze folderów nie widzicie, ja sobie, czekajcie, je tutaj wezmę. Chwycę. Dobra, czekajcie. Oj, oj, oj. Dajcie mi momencik. Zaczekajcie, moi drodzy. O, jest, jest, jest. Dobra. Mały problem techniczny, ale jesteśmy. Mamy tutaj po prawej folder naszego świata, a po lewej folder kopii zapasowych. I teraz tutaj jest według daty, na samej górze mamy najnowszą kopię zapasową. Tu jest data i nazwa świata. I jak przywrócić świat z kopii zapasowej. A więc tak, jest to proste. Tutaj się cofnijmy do folderu Saves, gdzie są umieszczone nasze światy. A więc tak, teraz musimy wybrać sobie nasz folder z kopią zapasową. Dajemy tutaj akurat siedem zip ja mam. No, w każdym razie wypakowujemy tego siedem zipa. No, po prostu wypakowujemy ten fo- mm, się pomyliłem. W każdym razie wypakowujemy ten skompresowany folder. Eee, tak. I od razu najlepiej, najprościej będzie sobie tutaj dajemy tak, zaznaczamy kontrol C, kopiujemy miejsce. Eee, I tutaj dajemy.
I dobra. No właśnie. I teraz nam się wyświetliło tutaj, że te pliki już są. I teraz to jest mój świat, ja tu nie chcę go na razie jeszcze przywracać z kopii, ale wy po prostu <coughs> dajecie zmień pliki w miejscu docelowym i wtedy nasz świat przywróci nam się z kopii zapasowej. Ja tu tego nie daję, ponieważ nie chcę go przywracać i nagle tutaj musicie kliknąć i wtedy nam się świat przywróci z kopii zapasowej, więc jak nie wiem, was creeper wysadzi wam coś, jakiś domek, czy nie wiem, czy jak gracie na przykład na snapshocie i się coś świat zepsuje, czy nie wiem, brak prądu, czy cokolwiek by się stało, no to ty właśnie możecie sobie z kopii zapasowej przywrócić. Warto co jakiś czas ją robić, polecam. I właśnie to jest jak ją zrobić. A teraz zajmijmy się następną kwestią, moi drodzy. Z paczkami zasobów sprawa jest również bardzo prosta, nawet prostsza niż z kopią zapasową. Dajemy opcję paczki zasobów, tu klikamy otwórz folder z paczkami i wtedy otworzy nam się folder z paczkami, ja już wam nie będę pokazywał. I do tego folderu musicie po prostu sobie włożyć paczkę zasobów, ona wam się tutaj wtedy pojawi. Klikacie sobie strzałką ją przesuwać, klikacie, żeby tu weszła nam i mamy paczkę zasobów, więc z paczką zasobów nikt nie będzie mieć problemów. Paczka zasobów, czyli paczka tekstur inaczej. Mm, gdzie zmieniała się na jakieś teksturki, dźwięki, parę takich rzeczy wizualnych czy wyglądowych może zmienić. Więc co do paczki tekstur jest sprawa bardzo prosta i to tyle. A tym razem jeszcze jedna rzecz, datapack. Jednak jest jeszcze jedna jakby ciekawostka. Co do paczek danych jest sprawa też prosta. Paczki danych, czyli datapaki. Generalnie mogą one zmieniać pewne rzeczy w Minecrafcie. Struktury, rzeczy, które się w tych strukturach w skrzyniach znajdują, dropy z mobów i używać komend, za pomocą komend robić różne ciekawe rzeczy. Ja aktualnie pracuję nad jednym datapackiem, który sprawia, że eksplorowanie świata Minecrafta będzie bardziej opłacalne, że tak powiem, ponieważ będzie tam można znaleźć e, w skrzyniach różnych struktur zaklęcia o wyższym poziomie niż się normalnie da znaleźć, czyli na przykład ochrona siedem, czy nie wiem, siedem, szczęście pięć może. W każdym razie mocniejsze zaklęcie, nad takim oto datapakiem pracuję. I generalnie ja wam go udostępnię i będzie też filmik o nim, jak go skończę prawdopodobnie. Więc tylko taka zapowiedź, myślę, że będzie ciekawy. A teraz powiem wam, jak go zainstalować. Znaczy, no nie zainstalować, ale zamontować sobie. Podobnie jak z paczką tych zasobów, tekstur. Tak, wchodzimy, wybieramy nasz świat, edytuj i teraz otwórz folder świata. No dobra. Teraz ja tu przełączę sobie. Powinno być dobrze. Dobra, jest, wy to widzicie. I teraz wchodzimy w folder datapacks, czyli paczki danych. Ja to jeszcze tu mam. I tutaj sobie po prostu wrzucamy, wklejamy, wsadzamy paczkę danych, mm, którą chcemy mieć na naszym świecie. Tutaj akurat dałem Legendary Travels, czyli to jest taka jeszcze mniej więcej nazwa tej paczki danych, gdzie będą właśnie te podróże mm, ze zdobywaniem mocniejszych zaklęć i lepszych przedmiotów. Ale nie jest jeszcze to, że tak powiem, nie mówię, że to będzie końcowa nazwa, lecz na razie sobie ją tak nazwałem. I tutaj po prostu naszą paczkę sobie wkładamy i wtedy mamy po prostu już ją włożoną. Wystarczy wejść na nasz świat i wszystko będzie nam działało, więc są to już te trzy rzeczy wam pokazałem, wymieniłem. Mam nadzieję, że wam się to przyda, szczególnie zapisywanie świata. <coughs> I dziękuję za oglądanie, miło było. Przepraszam, że się dzień spóźniłem z poradnikiem, więc to jest, żeby nie było, że spóźnienia to albo niedziela, albo poniedziałek poradnik, środa przegląd snapshota, chociaż już snapshoty zmierzają do takich małych poprawkowych błędów, czyli wkrótce prawdopodobnie będzie też zapowiedziana data wyjścia pełnej wersji Minecrafta jeden szesnaście, czyli aktualizacji Netheru, więc też całkiem fajnie. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i przydało. Do zobaczenia. Hej!